Ej, jakbym był naukowcem, jakbym był genialnym naukowcem, chciałbym zrobić krzyżówkę T-Rexa i chomika, nie? Naprawdę, tak bym chciał. Wyobrażacie sobie krzyżówkę T-Rex i chomik? Chciałbym.
trzydzieści lat bez... trzydzieści lat. Nie.
<laughs> Ej, ja pracuję, widzowie, nad swoją mową i staram się mówić chciałbym.
Ty kurwa krzyżówki rozwiązać nie potrafisz bez kitu, a chcesz robić krzyżówkę, nie? G G.
Be- postaram się mówić chciałbym, a nie chciałbym. Postaram się. I, z tą Darią, co gram w Rasta, żoną Luana, ona ciągle mnie poprawia i mówi, że ona też córkę ciągle poprawia tak samo. I poprawia mnie, że... Bo ja mówię chciał, a powinien mówić chciał. Nie daję tego H, więc pracuję nad wymową.
Czekaj, ale co, co ty mówisz? Ty cały czas mówisz chciał, czy nie słyszysz?
Tak, tak. I właśnie pracuję nad tym, żeby już tak nie mówić.
Ale ty nawet, nawet jak mówisz, nawet jak mówisz chciał, to i tak nie mówisz tego H, mi się wydaje. To brzmiało dwa razy tak samo.
Mm.
Weź powiedz chciał, chciał, chciał.
Chciałbym. <laughs> Naprawdę tryharduję, żeby po, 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 poprawnie powiedzieć.
Jest!
Chciałbym. Ej, dużo, dużo kłopot mi sprawi powiedzenie tego. Serio wam mówię. No męczę się. Ja się dosłownie męczę.
Też mam niektórymi słówkami, ale...
Serio, męczy mnie, jakbym chciał powiedzieć chciałbym. No po prostu wręcz muszę wszystkie mięśnie w twarzy napiąć.
Ej.
Czajcie.
Ale, ale, ty, ale no bo, no bo ty to mówisz celowo na przykład, no nie, czekaj, no niektóre słowa mówisz celowo, no ja myślałem, że to, to cały czas celowo mówisz, no chciałbym, no to tak, takie ten, nie?
Nie, nie, nie mówię celowo.
Takie o, chciałbym, chciałbym, chciał, chciał, nawet, nawet cię, ciężej jest chciał, ciężej jest chciał powiedzieć, niż chciałbym.
Nie, nie mówię celowo.
Chciałbym, chciałbym, chciałbym.
Jak on chodzi?
Taku!
Chodzę kwa jak T-Rex. Ładuję Red Bullka.
Wiesz co mnie boli? To, że Rychu Peja może gdzieś uczciwie zarobić.
Wielki Bruce cię boli.
Nie no, wielki Bruce mnie boli. No. Gościu, ty nie jesteś wielki. Pięć dni chodziłeś z Absalonem i z Ospermianem Majtami, no. Jak możesz być wielki, no. Bruce atakuje mnie potężny dinozaur.
Idę.
<laughs> Jak coś, Bruce, masz taką umiejętność jak W.
Masz taką umiejętność jak zamknij papę.
Ale trzy, trzy ceceki lecą wolne jak nie Astrid na sto metrów, a ty takie rzeczy robisz, że nie potrafisz W wcisnąć, nie?
Papę zamknij!
No.
Nie, banuję Brown, Browna, Browna, banuję Browna do końca gry.
Ja, Brown jest akurat dobry.
Jest O P.
Dobijcie! Gobi! Gobi! Brom! Brom! Dobra, git, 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 git. Jeszcze Broma macie.
Ty jesteś tutaj, a nie na topie. I oddajemy turet.
Wiesz co? Zacząłem gadać jakieś głupoty i zapom...
I czemu ty... Co się dzieje? No...
Wiesz co, ja nie wiem, moje makro się posypało, nie skupiłem się, gadałem jakieś głupoty, patrzyłem na czat i ja nie wiem, co ja robię.
Jeszcze. To jest turbo R N G, Bruce, turbo R N G. Tylko zależy od tego, jak wygląda sytuacja, ale mimo wszystko, znaczy inaczej, jak wygląda sytuacja, kiedy jesteś w stanie powiedzieć, na przykład, nie wiem, ma low H P albo coś takiego. A tak to jest R N G przecież. Gamblujesz z tym W zawsze. J B. Dziękuję.
Tu jest pięciu. Co Spirit siedzi na cichaczu, podgląda Olka? Ona może. Dawaj to!
Brałem się tarczy, jeżeli rzeczy.
Remek, Remek, Remek. Dawaj, dawaj. By...
Widzę, widzę. Jak coś takie rzeczy robisz, to spuluj tego Red Buffa.
No mogłeś nie robić też pepek, nie?
Ale co? Jak to bez znaczenie? cztery K H P miało. I T P, I T P.
Jest it! Good death!
No, no, no. I nie, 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 to nie, nie jest good dev, nie jest good dev, nie jest good dev.
Nie musiałem ginąć. Nie, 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 wiem, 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 wiem.
Zginął, zginął. Nie, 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 nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak, nie mów tak nawet, nie mów tak nawet, nie mów.
Daj powiedzieć, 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 daj...
Zjebałeś totalnie, zjebałeś totalnie jak zawsze, kurwa. Bezum, kurwa, nic nie zmieni, nic nie zmieni, nic nie zmieni nigdy w swoim playstylu, nic nigdy, kurwa, nie zmieni, jesteś normalnie nobem pierdolonym, nara.
Mogę powiedzieć? I tak wyście wzięli tego barona, więc padłem jak debil.
Co? Straciłeś do Shera i to wszystko.
Tak, wiem.
O to chodzi.
Tak, wiem o tym. I to chciałem powiedzieć. Więc to nie był good death. Czy jestem gejem? Jestem. Lubię parówkę kolegi w mojej pupie.
Dobrze, dobrze robisz, przecinamy ich, przecinamy ich, ale tak, żeby nie pozwolić im podejść tylko. Co ty robisz?
<laughs> Co to była za reakcja? <laughs>
Oni sobie to poradzą, idę na Jaxa szukam.
No nie wiem, dostałem... <laughs> Nie wiem, dostałem sześć sekund stuna znowu, no. Czy widziałeś dziś leki? Nie no, mam dobry humor.
Dwójki tu nie ma. Nie, trzeba było mi po prostu raczej.
<laughs> Jaka Spirit macie potraktować ewentualnego przyszłego faceta, jak się zachowujesz jak dziecko? No przynajmniej będę prawdziwym mężczyzną. Ogierem.
Masz T P K? Stepuj, stepuj, stepuj. Zaraz, dawaj.
Mamy bitkę!
Dawaj, możesz? Brusik? Się Bruce, nie?
Bitkę mieliśmy!
Nie, sto procent mogę stepować, sto procent mogę stepować.
Dostałbym, przerwaliby mi.
Chodź na ryj.
I haram ci na łysą glacę.
No, no ty to lubisz, ja tego nie lubię. To była mega, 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 mega nieprzyjemna sytuacja, że chłop nie może zasekurować, nie?
Ja lubię. Nie umiesz uszanować, że akurat coś robiliśmy?
Nie, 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 nie. Było cztery na trzy walka. Spokojnie, widziałem akcję, wszedłeś do przodu tylko i wyłącznie.
Mam T P K.
Aha, czekaj, bo ty masz piętnaście sekund do death, death timer, ty.
No kur... Kto mi najebał? Mierny jestem.
Ale jak teraz pójdę...
Spoko, Hubon. Ty pewnie siedzisz w goldzie na iście i grasz z kolegą. Co słucha reggae. Kolegę. Więc siedź tam cicho.
R F C zrobię, nie? Później idę po R F C grać.
Spoko. Zagrałem jak kalectwo. Całą grę. Tylko, tylko wygrałem swoją linię, ale zagrałem tą grę jak kaleka.
Dobrze robisz. Tylko ostrożnie.
Nie mam T P K. A i Jax powstrzymał. Idę już do was. I to jest to, o czym Bezum mówił.
Nic zrobiłeś.
Chodzi o falę nam idzie. Jakby... Jakby ta, te miniony były tutaj, to byśmy nie skończyli teraz gry, czaisz? Ja o tym pomyślałem i jestem z siebie dumny.
Mamy czterdzieści sekund, kolego!
No dobra, ale...
Jakby one nam idzie, były to wywojowane.
No ważne, że pomyślałem. Wiesz, o co chodzi. Nawet jak masz rację.
Ale ty przypuszczowałeś jedną falę, później poszedłeś za daleko troszeczkę.
No wiem, wiem, ale chodzi o to, że wcześniej o tym nie wiedziałem, nie myślałem o tym. Więc jestem lepszym graczem, nawet trochę. Oluś, wolisz jak mówię cię Oluś czy Brusik? Brusik lubię. Paniola do mnie Brusik mówi. Większość moich widzów zrozumiała, że potrzebowałem tej przerwy i że serio mi psycha siadła.
I się absolutnie nawet nie kryłem, że poświęcam ten czas na granie w Rusta. Więc no, nie wiem, co ty się tak sprójesz do mnie na tym Discordzie. Nie lepiej spędzić poza domem?
Ale chuj wyższo.
To sto pięćdziesiąt złotych za siłkę na miesiąc to git cena. Jest to wysoko, ale jest to okej cena. Jest to, jest to okej cena, no. Nie jest to mało, ale nie jest to też dużo. Za siłownię. Tak super tanio siłownia to jest osiem dych, stówę za miesiąc, a dużo to jest tak dwieście trzysta złotych na miesiąc. Chociaż nie wiem, czy znajdziecie siłownię za osiem dych za miesiąc. To jakaś może taka gorsza? Nie wiem w sumie. Ja płacę sto pięćdziesiąt za swoją też. Jakie rady dla począt...
Dla kontrastu playe puścić do tej Stanach.
Jakie rady dla początkujących w Raście?
Nie grać.
Oglądaj poradniki wszystkie, co robić. Jak co, jakie itemki działają, wszystkie tipy, poradniki, jak budować bazę, jak w bazie robić różne rzeczy. Mam y, ziomek, z którym gram w Rusta, Luan. Yy, ma, gra od, nie wiem, trzech miesięcy w Rusta, już ma chyba tysiąc trzysta godzin. I on, jak miał pięćset godzin, to był trzy razy lepszy, jak ja miałem tysiąc, nie? Bo jak ja grałem w Rusta, to po prostu wszystko odkrywałem bez poradników, wiecie, od zera, nie? Latałem z dzidą, się męczyłem, nic nie wiedziałem.
No. Tak.
A on, kurwa, wszystkie poradniki przeruchał. Każdy, do wszystkiego.
Na chuj tu wysyłasz pieniądze?
Nie?
Iga Światek Official, wielkie dzięki za wsparcie. Z dziesięć. Aleksander, obserwuję cię od niedawna i jesteś naprawdę sympatycznym chłopakiem. Chciałbyś mnie wspierać podczas najbliższego turnieju Wielkiego Szlema Australian Open? Może byśmy się bliżej poznali? Puść oczko, jak się zgadzasz.
Iga Świątek. Nie, ja już mam kogoś na oku, sorry. Ale w tenisa można pograć. Kiedyś grałem. Dałbym ci fory.
dwa K D na Shivanie na sto siedemnaście gier to? No chyba git.
Tylko, co ty pierdolisz? Ej!
To jest!
Co ty robisz?
Psa tam mordują?
Co ty kurwa robisz? Co ty robisz?
Co ja robię?
Co, co ty robisz, Bruce?
<laughs> A to nie mój pies, nie mój, to na dole coś się dzieje. Czy wyjdziesz kiedyś z, z diamentu nobie? Tak, dzisiaj z Remkiem. Pójdziesz na Bloodborne'a, to piszę do Kubona o duo.
No co mi to obchodzi? Pisz sobie do kogo chcesz. Można napisać do jakiejś, która ci wyzywała całe życie. No nic mi to obchodzi. Masz honor, to piszesz do każdego, nie? Nara.
A, utkaj łeb.
Jak będzie Bloodborne, to zrobię.
Muszę ci powiedzieć, że daję ci k***em jak ksywę ptaku, bo się zesrałeś.
Ja ci daję ksywę. Zesrałeś się i ci śmierdzi z majtek. Masz taką ksywę teraz.
A tobie jebie w majtek nawet jak jesteś czysty i umyty. Poza tym masz łeb jak żółw.
Ble, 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 ble. Po tej Mario chyba, po tej, po tej chyba pójdziemy.
Remek, no nie idź, idź nam tak dobrze, fajnie się gra w Lola, nie zostawiaj mnie. No pograj.
No ale jakby Bloodborne jest jeszcze fajniejszy, nie?
Grałeś cały tydzień w jakiś Soulsy, pograj ze mną trochę dłużej, no.
No tak.
Pograj, ładnie proszę. Naprawdę.
Nie, nie, nie. Ja chcę w Soulsy pograć.
Pograj z synkiem, no.
Nie. Nie, chcę iść, bo generalnie...
Widzowie, wyślijcie mu stówę, żeby go dupa mnie zabolała, proszę. Będzie lol.
A mogą, mogą mi wysłać dwie stówy, to nie ma znaczenia. Pójdę grać w Bloodborne'a, no jakby. Fajna gierka się wydaje, nie?
A co jak mi ksiądzi psycha na kolejne pół roku?
No to nie ma to znaczenia, no nie, nie, nie będę sobie układał życia pod siebie, no. Nie było cię pięć dni, nie było cię pięć dni, człowieku, no. Nie myłeś się i zamiast grać coś innego, to grasz tak w tego lolka, no. Wygramy cztery gierki, to cztery gierki będą, czy tam pięć gierek, to, to zajebiście, nie? Czemu szantażuję? Nie wiem, nie wiem.
No wiem, ale fajnie mi się gra z tobą teraz, no i tak po prostu, wiesz. Wiesz o co chodzi?
No fajnie ci się gra, bo wygrywamy, no nie, no jakby... Po prostu... Powiedziałem widzom, że będzie Bloodborne, no to ich nie oszukam chyba, nie?
Mówiłeś o której?
No ale no jakby osiemnasta jest was epok, także nie mam zbyt dużo czasu.
U W, Onicien. Odpowiesz na coś z czatu.
Ja wiem, wybiorę sobie dzisiaj później.
Już odpowiadam na coś z czatu, bo póki co ktoś po francusku pisał. Co nie czytam czatu?
Problem L S, że nie wyszło wystarczająco kontentu.
A, spamowaliście, czy będę testował jakieś parówki z Astirit.
No tak.
Eh, klasik, to się nie dziwcie, no.